Po meczu Jagiellonii Białystok Korona Kielce. Trenerze, proszę o komentarz spotkania. What's your opinion about the game?
Hello to everyone. For our team, I think we play one good game. We create a lot of chances. We create a lot of chances, but for me it's more difficult in, in, in football to score. And also I think it's we have unluck in some situation. Uh, and I think that we deserve to, to win this game, but sometimes it's, it's happen. For the playing, I think that we play very good. And what we missing about game, only result.
Mhm. Myślę, że dzisiaj rozegraliśmy e, dobre spotkanie. E, niestety mieliśmy pecha w kilku kluczowych e, sytuacjach. E, jedyne, czego nam brakowało dzisiaj, to e, strzelania gola. Graliśmy dobrze, no ale czasami tak bywa, że możesz grać dobrze, a jedyne, czego brakuje, to zwycięstwa.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Jerzy? Okej. Jeżeli nie ma pytań, to dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.